Papież Franciszek jest człowiekiem ducha ignacjańskiego. Tak wybór jezuity kardynała Jorge Mario Bergoglio na papieża komentuje ojciec Janusz Śliwa, proboszcz jezuickiej parafii świętego Andrzeja Boboli w Czechowicach, parafii jezuickiej. Zakonnik przyznaje, że był zaskoczony wyborem. Zdaniem ojca Śliwy pontyfikat papieża zakorzenionego w duchowości ignacjańskiej przyczyni się do reewangelizacji współczesnego świata. Każdy jezuita rodzi się poprzez odprawianie ćwiczeń duchowych Ignacego Loyoli, mówi ojciec Śliwa. To duchowość na każde czasy, ma w sobie mechanizm samoreformowania się, szukania Boga we wszystkich sprawach i rzeczach. To duchowość misyjna. Dodaje i wyraża przekonanie, że Franciszek rozbudzi w Kościele współczesnym dzieło misyjne i pomoże światu odnaleźć Boga na nowo. Argentyński kardynał Jorge Mario Bergoglio, który od 13 marca jest 266. biskupem Rzymu, ma 76 lat i przez ostatnie 16 lat był metropolitą swego rodzinnego miasta Buenos Aires. Do 2011 roku przez dwie trzyletnie kadencje jest przewodniczącym episkopatu swego kraju. Jest pierwszym Argentyńczykiem i w ogóle mieszkańcem Ameryki, a także pierwszym jezuitą, który został wybrany na najwyższy urząd w Kościele katolickim. Również jako pierwszy przybrał imię Franciszek. Obecny papież urodził się 17 grudnia 1936 roku w Buenos Aires jako jedno z pięciorga dzieci w rodzinie włoskiego imigranta, pracownika kolei. Z wykształcenia jest technikiem chemikiem. 11 marca 1958 roku wstąpił do Towarzystwa Jezusowego. Nowicjat odbywał w Chile, gdzie kształcił się w zakresie przedmiotów humanistycznych, a następnie w Kolegium Świętego Józefa w podstołecznym San Miguel, gdzie uzyskał licencjat z filozofii. Studiował następnie literaturę i psychologię w Kolegium Maryi Niepokalanej w Santa Fe i w Kolegium Zbawiciela w Buenos Aires. 13 grudnia 1969 roku przyjął święcenia kapłańskie, po czym kontynuował studia w Hiszpanii i tam 22 kwietnia 1973 roku złożył śluby wieczyste w swym zakonie. 20 maja 1992 roku Jan Paweł II mianował 55-letniego wówczas jezuitę biskupem pomocniczym archidiecezji Buenos Aires. 3 czerwca 1997 Ojciec Święty powołał hierarchę na arcybiskupa koadiutora z prawem następstwa, a w niecały rok później, 28 lutego 1998 roku, mianował go arcybiskupem metropolitą jego rodzinnego miasta. 30 listopada tegoż roku papież mianował go jednocześnie ordynariuszem dla wiernych obrządków wschodnich w Argentynie, nie mających własnego biskupa. Na konsystorzu 21 lutego 2001 roku papież włączył go w skład kolegium kardynalskiego, przyznając mu jako kościół tytularny w Rzymie świątynię pod wezwaniem świętego Roberta Bellarmina. Jako biskup i kardynał hierarcha uczestniczył w wielu ważnych wydarzeniach kościelnych z synodami biskupów na czele. W latach 2005-2011 przez dwie trzyletnie kadencje był przewodniczącym Argentyńskiej Konferencji Biskupiej. W dniach 18-19 kwietnia 2005 roku wziął udział w konklawe, które wybrało Benedykta XVI.
Obecnie zaś w wyniku konklawe w dniach 12 i 13 marca zastąpił go na urzędzie biskupa Rzymu. 23 lutego ustępujący papież mianował argentyńskiego hierarchę jezuitę członkiem papieskiej Komisji do Spraw Ameryki Łacińskiej, działającej w ramach Kongregacji do Spraw Biskupów. Franciszek jest pierwszym jezuitą na tronie Piotrowym, a zarazem pierwszym papieżem zakonnikiem od ponad półtora stulecia. Poprzednim biskupem Rzymu, który wcześniej należał do jakiegoś zakonu, był Kameduła Grzegorz XVI. Żył w latach 1765-1846, papieżem był od 1831 roku. Wybrano go na biskupa Rzymu 2 lutego 1831 roku po konklawe, które trwało ponad 2 miesiące. Poprzedni papież Pius VIII zmarł 30 listopada 1830 roku.